Dziś zapraszamy na recenzję pierwszego mocnego sci-fi w tym roku. Spadkobiercy The Moon, sci-fiowy Lanthimos, czyli Mickey 17.
Zapraszamy. Witamy serdecznie na naszym kanale. Zachęcamy do łapki w górę, postawienia nam kawy, subskrypcji. Jak to zawsze. Mickey 17. Powiedzmy sobie na starcie, że ciężko ten film sklasyfikować.
No i też miał ciężkie przeboje, żeby trafić do kin w ogóle.
Nie dziwię się.
Bo trafił akurat na pandemię, więc same problemy z tym filmem.
Wiesz co, ja podejrzewam, że ten film jak został wyprodukowany, to mógł mieć problem nawet bez pandemii, bo on jest na tyle specyficzny, że wytwórnie mogły się poważnie zastanawiać w tych czasach, czy wydać ten film do kina i obecne wyniki box office pokazują, że nie bezpodstawnie.
No ale to ja ostatnio mam wrażenie, że z tym box office'em to jest takie już...
No i no, muszą zarobić, no.
Ludzie sprawdzają, ale ludzie jak działają, sprawdzają pierwszy tydzień box office'a, jak ludzie nie chodzą, to ja też nie idę.
No okej, ale
Nie, już w ogóle nie interesują się, być może mnie ten film interesuje, może się zobaczę, o czym jest ten film i zdecyduję, czy pójść, tylko nie, jak inni nie idą, to ja też nie idę.
no,
To już jest taki skrót myślowy już.
ale tak może być. Tak może być. Dlatego są te spadki, że po pierwszy weekend otwarcia, potem spadek. Ja się z tą zgadzam, ale to tym trudniej filmowcom. owcom.
Tak, tutaj wytwórnie chyba, no to nazwisko reżysera zadziałało, tak? Bo to był pierwszy film autora Parasite'a oscarowego, mocnego filmu i miał robić to właśnie bardziej hollywoodzko, sci-fi, na podstawie książki.
Mhm. To mu nie wyszło. Czy nie wyszło?
No chyba mu nie wyszło. Tak, oczywiście, ale to jest chyba dobrze, mi się wydaje.
No właśnie, bo tak mówimy, możecie odebrać, że nam się film nie podobał, a nam się podobał.
Tak, to od razu spoiler alert, nam się podobał.
Tylko, bo tak zaczęliśmy <laughs> z grubej rury, bo to jest film o tytułowym Mike'im, który trafia w kosmos,
No ale zacznijmy od początku. Tak.
ale ponieważ niespecjalnie coś umie
No i ma pewne problemy finansowe.
i kumpla cwaniaka,
Tak.
to godzi się na bycie jak to było?
Expendable, czyli po polsku
Expendable.
Kurczę, nie pamiętam, jak oni to przetłumaczyli.
Zbyteczny?
Nie, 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 nie. Wymienny.
Zbędny.
Wymienny było w napisach przynajmniej.
Okej. No, expendable, czyli taki redshirt.
No, coś takiego, nie? I sama koncepcja mi się nawet spodobała.
Tak, to już było fajnie.
Bo do czego zmierzam? Koncepcja taka, że masz ty, obojętnie, że my byśmy mogli na przykład się respawnować, to już jest jakiś tam pomysł, ale że masz takiego gościa, którego możesz spokojnie respawnować i go wykorzystywać, żeby poznać pewne rzeczy, bo tu nie chcemy też za dużo spoilerować, ale na przykład wykorzystują go, żeby sprawdzić, jak promieniowanie kosmiczne wpłynie na organizm ludzki, coś, co normalnie byłoby ciężko sprawdzić.
Tak. Tak. No, to ma plusy i minusy, bo on jakby ma wgrywaną swoją pamięć wspomnienia na nowo, za każdym razem jak go drukują w drukarce dla ludzi.
Na nowo?
Więc z jednej strony jesteś nieśmiertelny, nie starzejesz się, ale z drugiej strony przeżywasz za każdym razem swoją śmierć.
Mhm. Mhm.
To jest taki podstawowy punkt wyjścia w tym wszystkim.
Mhm.
I z jednej strony widzimy właśnie te... No bo to jest Mickey 17, no to zgadnijcie, ile było wcześniej Mickeyów.
Napiszcie w komentarzach, ile było.
Tak.
Jak myślicie?
Więc poznajemy trochę tych śmierci wcześniejszych. Co ciekawe, książka się nazywa Mickey 7.
O.
Ale reżyser, przepraszam, nie będę wymieniał nazwiska koreańskiego, bo będę tylko łamał niepotrzebnie i kaleczył to nazwisko. Powiedział, że on chciał po prostu pokazać trochę więcej śmierci na ekranie niż 7, więc dlatego Mickey 17 zrobił film.
Taki Dexter lubi śmierć.
No to wygląda. Więc no.
No bo teraz tak.
I to jest punkt wyjścia.
Może trochę, mając taki pomysł, punkt wyjściowy, masz parę dróg.
I tych parę, nawet tutaj parę dróg pociągnęli, trzeba przyznać.
Mhm. Znaczy, bo można by się iść trochę w dzień świstaka,
Mhm.
że koleś po prostu na luzie sobie podchodzi, bo i tak się zrespawnuje, i tak się zrespawnuje i się, nie wiem, uczy się jakichś kolejnych rzeczy. Tego na przykład nie było. On specjalnie się tam nie zważyłem, że on się rozwijał.
Nie rozwijał się i no właśnie ten Mickey 17, ale to też jest fajnie pokazane, że też taka przypadłość, powiedzmy, tych Expendable, że każdy wydruk był trochę inny.
Inaczej się drukowało coś.
To inaczej coś nawet osobowościowo. I ten Mickey 17 był trochę no, cofnięty w rozwoju, jeśli chodzi o umysłowym, takie mam wrażenie. Lekko był taki
Znaczy był, ja odebrałem, że jest bardziej naiwny.
Jest bardzo naiwny, jest trochę no, mniej kumaty, ale za to bardzo empatyczny, taki no dusza człowiek, nie?
Mhm. To
A potem się wydrukował następny i bo to też nie jest wielki spoiler, bo to w trailerach widzieliśmy, no w pewnym momencie dochodzi do sytuacji, nie powiemy w jaki sposób, ale no jest dwóch
następny był na ostro, habanero. Majków.
Mike'ów i tych, a to jest zabronione. To jest bardzo niedozwolone.
Ale nie powiem wam dlaczego. To musicie obejrzeć, żeby się dowiedzieć dlaczego.
Tak, to też jest fajnie wyjaśnione dlaczego, także to też jest fajny aspekt tego filmu.
I widać różnicę między nimi.
Tak, taką tutaj jest nawet kontrastowo zagrane, nie?
Tu już jest tak...
Bardzo kontrastowo.
Bo tam jeszcze trzeba dodać, że Mikey wyrywa licencję.
Tak, i to też jest fajnie pokazany związek takiego właśnie Expendable'a, który no, ginie tam co jakiś czas.
Mhm.
Normalnie z kobietą, ona go kocha, tam sobie używają życia i tak dalej, więc
Tak, bo oni lecą na takim wielkim statku na planetę Bluefheim.
Niflheim to jest wzięte z nordyckiej mitologii.
Niflheim. Tak podejrzewałem.
To jest świat, do którego idą ci, którzy nie trafią
Odyna.
tak.
Do Valhalli.
Którzy nie są godni do Walhali pójść.
I
Lodowy świat zresztą.
dlatego kumpel Thora nimi steruje. Dowodzi, czyli Hulk.
No właśnie. Tak.
Bo Mark Ruffalo gra byłego senatora
Który przegrał w ostatnich dwóch wyborach i postanowił sobie...
w wyborach, <laughs> więc stwierdził, że leci w kosmos.
Tak.
I
Widać tu pewne takie lekkie nawiązania do czasów współczesnych.
lekkie, lekkie. Ja nie uważam, że lekkie.
Tak, no lekkie. No.
Ja cały film widziałem nieślubne dziecko pewnego pana
Nadużywającego samoopalacza z południowoafrykańskim obywatelem Ameryki.
tak, z drugim panem. <laughs> Tak, dokładnie tak.
Tak, tak.
Jakby ich skrzyżować, jakby razem mieli dziecko, to tak właśnie bym go postrzegał, nie?
Trochę tak, no.
I trzeba przyznać, że Ruffalo zagrał to świetnie.
Jeszcze ma tą żonę. Toni Collette ją gra i ta parka jest no taka... Też opary absurdu tam są ostre.
Mhm.
Bardzo przerysowani.
Ale zobacz, jak pokazuje to też, jak można manipulować ludźmi, jak on w pewnym momencie na tym statku jeszcze nie dolecieli, tylko Wolfheim i mówi, że słuchajcie, zakaz seksu.
Tak. Nilfheim. Bo za dużo kalorii.
<laughs> Spalicie?
Trzeba oszczędzać.
Zakaz seksu, ale jak dolecimy, to będzie taka orgia, a oni tam brawo, brawo.
A my musimy oszczędzać. A tam będzie króliki. Króliki! Ze mną.
<laughs> Każda ze mną. I jak oni tam, gdzie dostawali jakieś tam papki do jedzenia, jakieś te, a ci wykwitne jakieś dania, steki, nie steki, tam, jaście państwo.
Tak.
Bardzo ciekawy, łopatologicznie, nie?
Tak.
Ale jakby Przekaz jest dość konkretny i dość ciekawy. Mi się wydaje, że w tych czasach
No i jeszcze na to jest nałożona taka religia, ideologia, mitologia, bo to też jakiś dziwny kościół, który to sponsorował, tam był jakiś koleś, taki kapłan chyba.
ten koleś w ogóle tam, to w ogóle... I do tego dochodzi jeszcze chyba kpina z social mediów, gdzie on to wszystko kręci, 36K tam.
Tak. Teraz będzie, tak, przemowa, to musimy jakoś to ustawić.
Tutaj przemowa sobie, ja to od dołu cię będę kręcił, żeby ten...
Teraz będziesz robił przemowę.
Zrobimy z ciebie bohatera tutaj.
Także to jest fajny ten aspekt tutaj tego filmu.
Mhm.
No Ruffalo znowu, Ruffalo jest świetnym aktorem.
No, znaczy tu aktorsko nie ma się do czego przyczepić.
Co go wrzucisz, on gra. Tak.
I cały ten film jakby, bo on jest w założeniu prosty.
No masz ten, obija się o ten Expendables i o to, że są zwielokrotnieni.
On nie jest... Mhm.
I to wszystko. I teraz jest ta sytuacja.
Znaczy, bo jeszcze to chodzi sytuacja na planecie.
Tak, czyli to jest taki klasyczny, w zasadzie jedna z takich definicji science fiction czy fantastyki, to jest wymyślić jakieś środowisko i wrzucić fabułę w to środowisko i ono ma się dziać tam w tym.
Mhm.
I to wszystko. I tutaj to zadziałało znowu.
No
Przepraszam.
ale sam pomysł tych Expendables,
Mhm.
tych ludków, no to jest to świeży.
Jest świeży, ale też nie dość, że jest świeży, to on jest tutaj tak fajnie pokazany, taki trochę autoironicznie,
Mhm.
trochę z humorem, nie na poważnie, a z drugiej strony on ma to drugie dno, że faktycznie dobra, my jeszcze tego nie mamy takiej technologii, dobra, tutaj się trochę śmiejemy, ale można by się zastanowić, że faktycznie coś w tym jest. Bo oni nawet się śmieją na początku, jak on na samym początku Mikey tłumaczy, że no w zasadzie to jest tak zaawansowane technologicznie, że jej nie powinniśmy mieć, ale ją mamy i nie będę wam mówił dlaczego.
Ale że ludzkość jeszcze nie dorosła i zbyt dużo problemów się pojawiło.
<laughs> Tak. Tak.
Natomiast, bo na przykład w Stargate'cie też był motyw, że sklonowali, przenieśli umysły, tam było tak bardziej poważnie, totalnie, że oni, kim ja jestem, czy ja jestem tym, czy ja jestem prawdziwy O'Neill, czy ty jesteś prawdziwy O'Neill.
Mhm. Mhm. No w Star Treku były też podobne problemy z transporterami, jak się działy i tak dalej.
Tak, też bywały.
Tak.
Natomiast tutaj, tak jak mówisz, trochę z bardziej humorem, trochę w inny sposób, bo tam nigdzie nikt nie wykorzystywał takiego, w cudzysłowie, klona do właśnie jakichś eksperymentów medycznych, żeby sobie, nie wiem, przetestować, czy jak wirus szukali, no to wstrzykiwali mu i patrzyli, jak zrobić szczepionkę.
Tak.
Niby ułatwia to zadanie, bo to znowu było tak, że załóżmy, szukałem tej szczepionki i znajdują szczepionkę i oni, i naukowcy się chwalą, że znaleźli szczepionkę, a Majki już tam gdzieś, no już nie jesteś potrzebny, idź sobie, a główny bohater gdzieś tam jednak został.
Mhm. Tak.
Także ten film jest taki dość specyficzny.
Tak, no właśnie on jest... Bardzo często ociera się taki absurd, są te rzeczy przerysowane, jak chociażby niektóre postacie.
Ciężko go zaszufladkować w taki...
Bo
Komedią też do końca nie jest.
hard sci-fi to nie jest.
<clears throat> Hard sci-fi to nie jest.
Komedia nie. To jest takie... On jest po prostu swój.
Tak, ja dlatego na wstępie o tym powiedziałem, bardzo mi przypomina Lantimosa filmy i bardzo mi przypomina Biedne Istoty. Ten jeden z najnowszych filmów Lantimosa, gdzie zresztą też gra Ruffalo i też gra takiego specyficzną postać. I to wszystko tak się łączy. To jest taki więcej sci-fi i no oczywiście nie jest to do końca Lanthimos, ale gdzieś tam widzę te takie podobieństwa, nie?
No i The Moon.
I The Moon to jest właśnie drugi, to już taki hard sci-fiowy. Jeżeli nie widzieliście, to albo obejrzyjcie, albo zachęćcie nas, żebyśmy o tym sobie porozmawiali.
Jeżeli lubicie. Jest na to sposób.
Tak. Bo The Moon już ma swoje lata, z 20 będzie.
No chyba nie. 20 lat nie.
To 15.
Już prędzej.
2009 może być.
Nie. Nie. Możesz sprawdzić. Sprawdź. Ja jestem pewny, że aż tak dawno nie.
Sprawdzę.
<clears throat> Natomiast tutaj mówię, bo reżyseria też była całkiem fajna. Taka właśnie w tej pewnej takiej specyficznej konwencji. Ja co prawda nie widziałem Parasite.
2009.
Wykasuję i powiem, że 2015.
<laughs>
Natomiast oglądałeś Parasite?
No właśnie, jeszcze niestety jeszcze nie.
Ja też właśnie nie. Jestem ciekaw, czy on jest też w takim klimacie. W takim właśnie lekko absurdalnym, bo to jest...
Absurdalnym? Nie wiem właśnie. Widziałem Ojię, nie? Nie wiem, czy kojarzysz Ojię?
Nie.
Netflixowy film o takim wielkim stworze futrzanym.
Mhm. Godzilla.
Nie, Ojia.
Nie, nie widziałem.
Ojia chyba tak się czyta.
Mhm.
O-J-I-A.
Okej.
Jest taki, dziewczynka ma takiego futrzastego stwora dużego, takiego duże uszy, taki uroczy, tam azjatyckie klimaty.
Mhm. No.
I to jest też jego reżyseria, no ale tak bardziej kino familijne, ale też spoko był, nie? Ale nie pamiętam to aż tak, no było to trochę absurdalne ze względu na tego stworka, ale to dawno to widziałem, bo chyba 2017 to jest Ojia. A dwa, no mówię, kompletnie inny rodzaj kina, więc
No, no. No bo właśnie trochę miałem wrażenie, że to jest taki sznyt tego reżysera. W sensie, że on tak jakby traktuje kino na zasadzie w pewien luźny sposób opisuje pewne rzeczy, które są tak naprawdę poważne.
być może. W każdym razie doceniam to, że dali mu tą wolną rękę, że on mógł sobie to tak po swojemu ułożyć.
No teraz se plują w brodę.
Może sobie plują, okej, plują sobie w brodę, bo nie zarobili, ale my zobaczyliśmy coś świeżego, bo to co trzeba oddać, być może.
No i ostatni raz pewnie, no.
Ale to tak, idźcie do kina, no to chciałem zostawić na koniec, ale idźcie do kina, bo warto ten film zobaczyć.
Słuchajcie, idźcie do kina, bo nie dadzą nam więcej.
Bo no jest, może nie jest to 10 na 10, ale jest to film, który ma coś i jest świeży.
Słuchajcie, bo to jest tak, że to jest film, który warto obejrzeć, żeby mieć swoje zdanie na ten temat.
Też.
Bo jeżeli mamy film Marvela, to umówmy się, my nie musimy, znaczy obejrzeliśmy Kapitana Amerykę, ale my nie musimy go obejrzeć, żeby wiedzieć, co tam się będzie działo. To już jest wszystko od linijki, wiadomo, co się wydarzy.
Tak.
Ten film, on potrafi zaciekawić, potrafi wciągnąć grą aktorską, reżyserią, scenografia też bardzo sympatyczna.
Mhm. Tak, nie ma tu, nie czuć tutaj żadnej żenady, wstydu nie ma, że tak powiem.
Tak, czuję rzeczywiście, że to tak mógł wyglądać statek kosmiczny, jakiś kolonialny.
Bo on jest taki od strony właśnie wizualnej i przypomina takie dobre hard sci-fi'owe produkcje.
Mhm.
Po prostu no jest taki hard sci-fi. Muna też przypomina tak naprawdę właśnie te takie surowe, surowe wnętrza statków kosmicznych, takich no wiesz, powiedzmy przemysłowo-komercyjnych podróży kolonistów, nie?
Trochę tak. Mhm. I on właśnie, mam wrażenie, że trailer, że nie jesteś w stanie zrobić dobrego trailera do takiego filmu.
No bo były dwa trailery i one były dwa kompletnie różne trailery. Nie wiem, czy widziałeś obydwa?
No bo ja widziałem jeden, ten komediowy.
Widziałeś ten ostatni. On był
Tak.
dużo bardziej właśnie komediowo nastawiony i liczyłem, że będzie właśnie to jeszcze bardziej czarną komedią.
Mhm.
Nie, że się zawiodłem, ale nie jest czarną komedią ten film jednak, moim zdaniem. I ciężko zrobić, jak się obejrzało ten film, to ciężko zrobić o nim trailer, tak żeby... I wydaje mi się, że dobrą robotę zrobić, zachęcając ludzi do obejrzenia tego filmu.
No bo właśnie on się wymyka schematom.
Tak.
Nie? Nie jesteś
Nie jest to napakowane akcją, nie ma tu banalnych dialogów, banalnych schematów, one-linerów, schematów działań tych bohaterów, że już wiesz, co się wydarzy.
one-linerów jakichś tam.
Przez 15 minut się nudzisz, bo wiesz, że to po prostu to musi nastąpić po sobie. Tu nie. Tu następuje ten ciąg zdarzeń jest inny. Z drugiej strony ten właśnie ten absurd, który gdzieś tam się wylewa cały czas, też jest przyjemny. Te takie humorystyczne wstawki właśnie tłumaczące, dlaczego ci zwielokrotnieni są problemem, dlaczego druk ludzi na ziemi jest zabroniony i tak dalej, też bardzo fajnie, fajnie wyszedł. No, ma dużo fajnych rzeczy ten film. A z drugiej strony, tak jak mówisz, no nie da się go zakwalifikować.
No nie sklasyfikujesz go.
Nie jest to akcyjniak sci-fi'owy, nie jest to hard sci-fi, nie jest space opera. Jest to po prostu jakiś film science fiction.
Znaczy jest coś, co ci się nie podobało.
Co mi się nie podobało?
Bo na razie mówimy, że jest super, ale nie jest 10 na 10, więc...
No, ogólny wydźwięk.
Mhm.
Dlaczego nie jest 10 na 10? Bo ogólnie nie wyszedłem z kina taki zachwycony super, że kurczę, no jestem pod mega wrażeniem. Tak nie było. Ale też nie mam się do czego przyczepić, jakbym miał się zastanowić. Może ewentualnie, no ale to Jeżeli brałbym na poważnie ten film, no to eksperymenty, jakim poddawali tych Mikich po kolei, one były trochę też absurdalne.
Mhm.
Że z jednej strony ten pomysł na wykorzystanie kogoś, kto może cały czas ginąć, żeby eksperymentować, okej, ale niektóre, dla mnie to próba, jak się zachowa człowiek przy promieniowaniu, nie było potrzeba kogoś, żeby umierał, żeby to wiedzieć.
Mhm.
Jeszcze w 2060 roku, gdzie już to wiemy teraz.
Znaczy wiesz, no pewnie chcieli, miał to uzmysłowić nam jego jakby losy, nie?
Tak, także to jest licencja poetyka i ten taki konwencja absurdu tutaj mi pasuje, więc na siłę musiałbym się przyczepiać do czegoś, powiem szczerze.
No bo Pattinson, bo to jest z kolei taka rola, gdzie jako aktor z jednej strony masz super, bo możesz zagrać dwie skrajne postacie, a z drugiej strony najłatwiej się wywalić.
Mhm. Tak, i on to udźwignął.
Mhm.
Ale czytałem też ciekawą ciekawostkę. Świetnie to powiedziałem. Brawo, Łuki.
To była ciekawa?
Nie wiem. <laughs> A co?
No nie, pytam.
W każdym razie gdzieś się reżyser chwalił, że jak były te sekwencje tych wszystkich kolejnych kopii Mikiego, to Pattinsonowi nie mówił, którą gra.
Mhm.
Do momentu samego nagrywania.
Aha.
Żeby go jeszcze zaskoczyć, żeby było w miarę, żeby oddał też ten klimat takiego zaskoczenia i zmieszania przed kamerą. Może to też jakoś gdzieś tam zadziałało.
No może, no reżyserzy mają różne pomysły.
Tak, tak.
Scott za czasów, jak umiał reżyserować, też sobie radził w Obcym, nie? Różnymi pomysłami.
Dokładnie. Dokładnie.
Potem nagrał Gladiatora, nie wiadomo czemu, ale tak bywa. Czyli, bo już był stary, już stwierdził, starczy dobrych filmów.
Regulatora, bo to był dobry pomysł.
Więc jak oceniamy ten film? No bo nie chcemy wam spoilerować, nie chcemy wam opowiadać całej fabuły, no bo to też nie o to tu chodzi, tym bardziej, że ta fabuła, ona nie jest jakoś specjalnie skomplikowana, ale moim zdaniem warto,
Tak. Trzon opowiedzieliśmy i w zasadzie reszty nie ma sensu opowiadać.
jest parę fragmentów jest, które warto zobaczyć, nie tyle, żeby się zaskoczyć, ale one są rzeczywiście interesujące.
On jest fajnie zrobiony, ten film, właśnie od strony takiej scenariuszowej też.
Bo tam jedno wynika z drugiego, tam nie masz takiego poczucia, że coś jest, nagle się pojawia, no bo poza jedną rzeczą może.
Takie... Tak. Mhm.
Poza jedną rzeczą, jak tam w pewnym momencie, jak jest już pod koniec i jak Ruffalo traci władzę, to ci nagle wzięli się troszeczkę dla mnie znikąd.
Mhm. Tak. Oni byli trochę Deus Ex Machina. To prawda.
Ale poza tym to rzeczywiście gdzieś to wszystko
Tak, ale też tam kilka zabiegów też fajnych było, bo oprócz tych takich akcji, no, z zabawą z absurdem w scenariuszu, to jeszcze tu mamy ten narratora. Kolejny ostatni przykład, który mamy narratora z zewnątrz, monolog wewnętrzny, który jakoś działa i fajnie, fajnie tam tłumaczy, co tam się dzieje.
monolog wewnętrzny.
Mamy też zabawę chronologią, No bo mamy pierwsze ujęcie filmu, mamy powrót.
Mhm.
Ja wiem, po 20 minutach jest dopiero ekran tytułowy filmu, gdzie wracamy z powrotem do tego ujęcia.
Ale w ogóle ja tu trochę zwątpiłem, bo zaczęło się właśnie, że już mówisz, że ten jest Mickey 17, mówię, halo.
To też jest bardzo fajny zabieg. No, no. Także jest od strony takiej formy tego filmu też jest ciekawe to zobaczyć.
Mhm. Czy ja powiem w ten sposób, że jest mi trochę smutno, że on nie odniesie sukcesu.
Tak.
Bo naprawdę nie chcę powiedzieć, że to jest ambitne kino, bo to nie jest ambitne, że jakieś artystyczne.
Nie, no bez przesady znowu, ale jak na sci-fi, jak na takie porównywanie do blockbustera, no to jest to dużo ambitniejszy kawał kina, nie?
Tak, i podejrzewam, że tutaj z tego może wynikać też ten problem w box office, bo to nie do końca jest to, co widownia teraz,
Ja sobie potrafię wyobrazić, że tak, że ludzie jeszcze nie skumają tego absurdu. Mogą nie
tego humoru, tego podejścia, tego, co tam się dzieje.
tak, bo on jest taki, bo on właśnie, problem jego filmu, że on nie jest komedią, a gdzieś tam on cały czas się ociera o tą komedię często, nie?
Mhm.
O taki film w oparach absurdu cały czas to powtarzam i no to jest jego problem.
Więc taki...
On jest moim zdaniem bardzo ciekawy. Nie na 10, bo zabrakło mu tam jeszcze dokręcenia śrubek, no ale warto na pewno go zobaczyć i zdecydowanie warto go obejrzeć. Jeżeli my tak często właśnie oceniamy film, czy warto pójść do kina, czy nie, to to jest jeden z niewielu tych, które mówimy, że zdecydowanie tak.
Tak, więc jeżeli się zastanawiacie, to idźcie. Przynajmniej my zachęcamy. Napiszcie w komentarzach, jeżeli pójdziecie. A jeżeli już byliście, to napiszcie swoje zdanie, jak wy odebraliście ten film. Bo to też jest ciekawe, bo my mamy pewne swoje spojrzenie, może ktoś na przykład ma inne, może ktoś stwierdził, że to nie szło tego oglądać na przykład i ja też jestem w stanie sobie wyobrazić, że ktoś siedział i mówi, nie, to jest w ogóle nie mój klimat i wychodzę.
Jestem sobie w stanie to wyobrazić, tak. Tak. Jeżeli nie wejdzie w ten klimat, który tam panuje tego filmu, no to będzie masakra.
Tak, albo kupujesz to, co tam się dzieje na tym ekranie i wtedy się dobrze bawisz, albo mówisz trochę...
No na moim seansie ta jedna grupka wyszła tak 20 minut przed końcem.
No widzisz.
3 osoby wyszły po prostu.
U mnie nie, u mnie siedzieli wszyscy do końca, ale miny były zmieszane, bo jak się światła zapaliły, bo też nie wiadomo, czego ktoś się spodziewał.
No, no. Więc tak.
A hardkorowe porównanie jest trochę tak, że jak pamiętasz film Iron Sky
Pamiętam.
i trochę to jest jakby ten segment, w sensie wiadomo, że Iron Sky był w ogóle budżetowy, ale też ten pomysł był taki absurdalny i też albo kupowałeś pomysł i jest okej, albo mówisz, o nie, dziękuję, wychodzę.
Tak, tak. Tak.
Też mówię o pierwszej części, bo już potem Hitler na T-Rexie to już było za grube troszeczkę.
Aczkolwiek pierwsza, Iron Sky był jednak bardziej w satyrę wchodził i czuć to było od początku, ale tak, to jest chyba niezła.
Tak, tak. Wiesz o co mi chodzi, nie?
Tak, i właśnie brakowało pieniędzy, bo tu jednak to 130 milionów czuć było w tym filmie i nie, od strony wizualnej naprawdę nie można złego słowa powiedzieć moim zdaniem.
Tak. Mhm.
No dobrze się to po prostu oglądało też od strony wizualnej.
No. Znaczy, ja byłem zaciekawiony na seansie, naprawdę przyjemnie mi się to <laughs> oglądało, co wcale nie jest takie częste w moim przypadku, kiedy siedzę w kinie i mówię, no kurczę, dawajcie mi to, nie?
Tak. Dokładnie, dokładnie.
Więc zachęcamy. Sekcja komentarzy jest wasza. Dajcie znać. Jeżeli jeszcze nie byliście w kinie, to jeszcze raz, my zachęcamy, a jakbyście byli?
Jest to jeden z niewielu, niewielu momentów, kiedy my naprawdę polecamy film kinowy. Także
Kiedy w ogóle cokolwiek polecamy, bo zazwyczaj mówimy o Discovery.
to coś znaczy. Dobrze, bez przesady. Ale taka prawda.
Do zobaczenia i do usłyszenia w następnym odcinku.
Trzymajcie się.